Ten bieg Okoniewski fantastycznie, Okoniewski wyjedzie na pierwszym miejscu, a gdzie jest Richardson? Walczy dawać, oj, jaki paskudny upadek na przeciwległej prostej.
Oj, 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 oj.
Rzadko zdarzają się wypadki w tym miejscu. Tam doszło do starcia Lindgrena z Richardsonem. Leży Anglik na torze, za chwileczkę będziemy mieli pewnie powtórkę i zobaczymy, co tam się stało, ale bardzo nieprzyjemnie to wyglądało.
Po raz kolejny mam wrażenie, że jest ta ścieżka i tutaj za wszelką cenę, skoro Lindgren próbował wejść bardzo ciasno, wyjść z tego wirażu i wszyscy chcieli pojechać tą samą ścieżką, zobaczą za chwilę Państwo to w powtórce.
Popatrzmy, popatrzmy.
Szczególnie kluczowy jest tutaj moment wyjścia z pierwszego wirażu.
Próbuje po wewnętrznej Richardson.
Lindgren i wszyscy zawodnicy chcieli też tą samą ścieżką pojechać. I tutaj już nie było, ale źle, że tu już nie było dmuchanych band, a więc te skutki upadku mogą być zdecydowanie bardziej brzemienne niż w wyścigu juniorskim.
No dobrze, że motocykl nie uderzył Richardsona.